Odcinek jest dla gramy jeden, dwa, trzy. Bo chcę, żebym powiedzieć, jak pobrać Nulls Brawl. Wchodzisz w Google, morda. Później naciskasz szukaj, ale jak nie masz Androida, no to nie, nic z tego. Wpisujesz tak. N, U, L, L. O, to ci się wyświetli na pewno Nulls Brawl. I patrz, wchodzisz w tamte nie wchodzisz, tylko w to wchodzisz. No bo to jest z tej nowej aktualizacji, a tak to będziesz musiał i tak jeszcze zaktualizować, a tak no to za jednym razem ci się uda. Już ja tego nie mogę zrobić, ale tam masz takie jakby linki do pobierania. Pobierasz te linki, no i jak już pobierzesz te linki, no to naciskasz na linka, pobiera ci się ta gierka, później naciskasz na to, potwierdzasz tam coś tam, naciskasz otwórz i masz Nulls Brawl. I taka ikonka kolki. Albo dobra, wyświetliło mi się, to patrz. Coś takiego musisz mieć. Bierzesz o, od to bierzesz. No chyba, że masz iOS. Stop, no. Tam to też się da. I tu bierzesz. O. Pokażę ci, jak się robi. Cyk robisz. Pobierz ponownie. Pobieram plik. No i tu będziesz miał wszystko, co powinno być w aktualizacji Brawl Stars. No i tutaj masz też mnóstwo gemów, to możesz sobie wszystko kupić. Będziesz miał Lary i Lori, będziesz miał Kita, Miko też. Popatrz, jeszcze raz pobierz ponownie. A. Aha, dwa pliki naraz mi będzie pobierać, jak tak, no to dziwne trochę. Patrz, tutaj naciskasz, to ci się pokazuje, za ile ci się pobierze. Jak ci się już ten link pobierze, to tu klikasz. Zaznaczę ci jak. O, tu klikasz, tutaj masz. Najpierw ci się pobiera link, potwierdza. Później masz zainstaluj aplikację, potwierdzasz, że chcesz zainstalować i masz gierkę. Ty, ty masz tak nie robić, tym krzyżem zamykać, no bo ja już mam pobrane, no i ci pokażę teraz, jak ta gra wygląda. Patrz, to jest coś takiego, taka koletka. Chodzisz w to.
Widzisz, jak już się odpala fajnie? A, to jest moje dziw- jedno z dziwniejszych kont. To trzeba się na główny zarogować. Aha, muszę najpierw tutaj zrobić. Dobra, nieważne. No to już masz taką gierkę, to sobie możesz wszystko kupować. No patrz, ile masz gemów. W karnecie masz tu wszystko do odbierania, masz kupiony karnet. Możesz sobie na przykład opaczki tak kupić. I to będzie mega fajne. No zobaczcie, pa. Czyli coś takiego to będzie, możesz sobie go ulepszać, zęby też możesz sobie go ulepszać, jak ci nie starczy punktów mocy. Dobrze, no to nara.